Siemanko, naszym ostatnim przystankiem na drodze w Wietnamie jest miasto Ninh Binh, a w zasadzie jego okolice i wioski, które leżą pomiędzy wapiennymi skałami, które wystają z pól ryżowych. Na załączonym obrazku widzicie, jak to wygląda. Naprawdę robi wrażenie. Jedną z głównych zalet tego miejsca jest to, że można naprawdę odpocząć. Jest to wietnamska prowincja, na której niespecjalnie cokolwiek się dzieje. W tym momencie jesteśmy w tym miejscu jakieś 3 miesiące po zbiorach ryżu. Jak możecie zauważyć, krajobraz wygląda nieco inaczej niż z pocztówek, ale nie chcę powiedzieć tutaj, że jest bardziej wypłowiały. Moim zdaniem ma inne zalety. Odbijamy sobie tutaj, spacerując nieco to, że nie wypłynęliśmy w rejs po Zatoce Halong. Bo jak widzicie, naprawdę można te skały wapienne porównać do Halong. Jednak z lotu ptaka pewnie widzicie to jeszcze lepiej. Hotel, w którym się zatrzymaliśmy, to Trang An Riverview Homestay, a homestay to tak jakby wietnamski pensjonat. Mamy tam basen, w cenie jest również śniadanie. <clears throat> Fajne miejsce do tego, żeby wyskoczyć sobie tutaj, gdyż jesteśmy od tego miejsca, z którego nagrywam, jakieś 150 metrów. I okolica naszego hotelu niczym się nie różni. Jest dokładnie tak samo, jednak wyszliśmy ponagrywać tutaj, bo jest większy spokój. Tam jednak obok nas są jeszcze 2-3 pensjonaciki, w których jest troszeczkę gości, mimo tego, że jesteśmy poza sezonem, jest tam głośniej i nie mamy takiego komfortu nagrywania. Aczkolwiek cała okolica wygląda dokładnie tak samo. Za dobę w pensjonaciku, a dokładnie w domku, który wynajmujemy, bo mamy tam bungalow, płacimy dokładnie tyle, ile widzicie pod spodem, pode mną na ekranie. W cenę wliczone jest również śniadanie, także cały pobyt wyszedł nas dokładnie tyle. No, jest to bardzo atrakcyjna cena. Warto zaznaczyć też, że miejsce, w którym znajdujemy się, jest chyba najtańszym regionem, który udało nam się zwiedzić w Wietnamie.
Za obiad dla dwóch osób, na który składa się stek wołowy z frytkami i sałatką warzywną, zupa pho z wołowiną oraz sałatka z pomidorów i ogórka, a do tego jedno piwo i, no dobra, dwa piwa i jeden shake bananowy, płaci się dokładnie tyle. W okolicy znajduje się również sporo atrakcji turystycznych. Poza tym jest to świetne miejsce do tego, żeby wyjść sobie na spacer, co zresztą teraz czynimy, wybrać się na wycieczkę rowerową lub przejechać się po okolicznych wioskach skuterkiem. Koszt wynajęcia skutera to około 100 tysięcy dongów, co przekłada się na kwotę 20 zł. Wynajęcie roweru w naszym hotelu nie kosztuje nic, więc jest to bardzo atrakcyjna opcja zwiedzania, nie musimy nic za to płacić. A wszystkie atrakcje turystyczne w obrębie naszego ośrodka znajdują się od 5 do 30 km. Zdecydowana większość z nich jest blisko nas, powiedzmy od 5 do 10 km.